Czek, to jest Joker! <laughs> Nie zaogarnęłam na kim! W ogóle, what the fuck?
Ej, ale ten serwer jest coś jakiś do dupy, czekaj, bo patrz.
No mi też się wydaje, że jest strasznie do dupy coś.
Bo od razu nam ile zabrało życia, widzisz?
No? Ja nie ogarniam, o co chodzi w ogóle.
A ja mogę chodzić, zoba!
<laughs> What the fuck? Wszyscy leżą w ogóle. Co jest grane? I'm down. <laughs> Tak, i nikt się leczy, zamiast się podnosić. What the fuck, o co tu chodzi tej?
Od nowa muszę inne wyszukać.
No. Tak nie
Kaszle, ogień się rozprzestrzenia. Dobra, zaczynamy. Co? Jakiś unis od nowa muszę, jeszcze raz.
No czemu?
Bo wziąłem na publiczny. O, nareszcie.
Muszę zmienić serwer. Powiedz, że jest dla znajomych, mam nadzieję, że jest.
Nareszcie jakiś normalny serwer.
No, dosłownie.
Cold Stream.
Kaszle. Pa co mam? Pa co mam?
Ja?
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Let's Play Left 4 Dead 2 i jest to nasza ostatnia kampania. Choć moim zdaniem jest to dodatkowa, aczkolwiek jak tam mówił, to niech mu będzie. Jest ze mną Karol.
No, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Left 4 Dead 2. Dzisiaj przechodzimy kolejną kampanię, która nazywa się Cold Stream i to jest bodajże dokończenie tamtej parafii poprzedniej.
Gówno, prawda.
Nie?
A wiesz, co mam chęć zrobić w tym momencie? Znaczy, jak mówiłeś? Wiesz, co mam chęć zrobić?
Co?
Takie pip, jak cenzurę się daje. Mam chęć zrobić.
Powiedz azm lepiej.
Sam to powiedziałeś. <laughs> I dodam na początku. Sam się wkopał, ja nie wiem w ogóle.
Ale co dodasz na początku?
No to, co przed chwilą się śmiałam, a ty powiedziałeś, że nie mam czego dodawać.
Ale ty dodasz to, co przed chwilą powiedziałem, czy dodasz dopiero to?
Znaczy to, co powiedziałeś i przed tym, co powiedziałeś, dodam początek. <laughs>
Aha, teraz to, co ja teraz powiedziałem, to dodasz na początku.
Nie. Dodam na końcu.
No to kiedy?
O! Ła!
No ej, nie masz tego dodawać.
Czekaj! Jestem debile. Hunter! Ja jebę. Co to było w ogóle? Hunter na dole gdzieś świruje, ty.
Gdzie?
No nie wiem. <laughs> Spadłam! No nie rób mi, no, nie bij mnie. Jestem poszkodowana, bo nawet człowiek ze schodów nie może spaść. Gdzie tu się idzie pro... Hunter!
No nie strzelaj do mnie, najpierw do mnie
No to co mi się ładujesz pod celownik?
sama mi ogień podłożyłaś, a teraz masz pretensje do mnie, że ci strzelam.
No bo ładujesz się pod celownik! Nie moja wina, jest to uwiecznione na nagraniu, widać, że się pakujesz na celownik, ja się nie ruszałam z miejsca. Jezu, nie lubię tej kampanii. Azm. Fu, no naplułeś. Jaki brak kultury w ogóle. Ała, mi ścięło. Siema. Na razie. Bumetka cię goni! <laughs> Co to było? Czy mnie... <laughs> Czekaj! Ja jebę. Nic nie dodałam. Jeszcze. I nie dodam na razie.
Ale mówisz, że dodasz.
No nie wiem. Boże, zastanowię się. Czemu ty się z dokumentacją bijesz? Ja pierdolę.
Bo tak. Uważaj za tobą!
Kłamczuch. Myślałeś, że się zatrzymam? Gówno, prawda. Się nie zatrzymam. He! He! No dalej, bo tu musimy to otworzyć. Boże, co baba. Boże, to chłop. Ale wy macie ślamazarne tempo. Szykuj się na siekę. Jezus Maria. <laughs> Co to ma być w ogóle? <laughs> Czemu my wisimy w powietrzu? <laughs> Co to w ogóle jest?
Dobra, stąd strzelamy.
Ja stąd spinkalam. Ło, to ścięło! No, Karol! Narka, dzięki.
A ten murzyn tam został.
Może nie ginę pierwsi, nie słyszałaś o tym? No dalej zamknij te drzwi. Charger!
No. <laughs> Bez murzyna. Ja tam mu nie pomagam. Zium.
Hope you don't mind. I'm gonna take this first aid kit here.
Jakiś mołotow by się przydał.
That's how it's done, right?
No.
Nie.
Buch!
Co?
Buch! Ale ładnie.
Czemu mnie korci, żeby coś tutaj dodać? Boże, mnie oślepi, nie patrzę w ogóle, bo mnie oślepi zaraz i będę ślepa na całe życie. O Jezu, oślepiło mnie. Już za późno.
Tu bodajże Dank będzie.
Sam będziesz.
Hey, some guns here.
Ja nie bierę żadnej broni tam. Idę z moją snajpereczką, bo snajpereczkę jest najlepszą. Ziumek. Ja jebę. Siemano. Gdzie włazisz? Cześć, kobitka. Cześć. Czy był Hunter?
Ciekawe w ogóle, o co chodzi w tym rozdziale.
Hunter!
Help me.
No właśnie. Jeb, jeb, jeb. Jeb. Jeb.
Coś tu tak za cicho trochę.
Jeb. Bo tank zaraz będzie, uważaj, zaraz kamieniem rzuci, uważaj, patrz. Patrz, pa, już trzęsie.
O, o. Gdzieś ty jest? O tam.
Ja jebę idzie. Wow, już go nie widzę.
A mu za TR. Tu. O Jezu!
<laughs> Jezu, ale się zeschizowałam. W ogóle rzucił w kamień kamieniem.
O Jezu, nie trafiłem.
<laughs> Ty ostatnio coś tym Mołotowa nie trafiasz w ogóle, człowieku.
Jezu, no do mnie się przywalił!
<laughs> To jest to, co ja ostatnio czułam. Jak wy mnie zostawiliście, a ja z nim sama na sam walczyłam. Nie! <laughs> Jezu, jeszcze ścięło, Boże, jeszcze ścięło mnie.
Jak do mnie tu nie dojdzie?
No.
No.
Nice. Można iść. Uuu. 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 Jezus Maria, bym spadła.
I got some ammo right here.
Żółdź. Żółdź, żółdziom, żółdź. Chodzi, idziemy.
Leczyć.
First aid kit here.
Idziemy.
Reloading.
Idziemy.
Ammo here.
Idziemy. Jezus Maria. Idzie mango, idzie mango. Idzie mango. Idzie, idzie mango.
O, tu może coś będzie. A tu nic.
Nic nie będzie. Słyszę czurczera.
I o tyż.
Ja go widzę nawet. Tu patrz jest. Tu gdzieś jest. Idzie dół.
Ta, jasne. Nikt go zabił, pewnie. Pewnie. Idziemy w tu.
Patrz, czołg.
Jaki czołg? To nie jest czołg.
No jest.
Ty czołgu nie odróżniasz?
Ja myślałem, że to czołg.
To nie jest czołg.
Aha, to auto Jeep, dobra.
WTF w ogóle. Żygła! Żygła! Ktoś żygnął! Patrz, widzę żygowinę! Ty piczko, Ho! Piczkę zabiłam. Żygownicę. Czemu mnie bijesz? Aż mnie coś zadrapało.
Hey, we might need these.
No patrzcie, jak ta baba się pcha. Patrz, twój mołotow. Ty lubisz mołotowa. I tak nim nie trafisz, ale lubisz mołotowa.
<laughs> Ja mam mod do Mołotowa, że to wygląda jak piwo Heineken.
<laughs>
O Jezus, nie chciałem.
Miałam kiedy. <laughs> Jak spadł perfidnie! Na tą siekę tam spadł. Ja tu czekałam, aż kulturalnie do mnie przyjdą, a ten po prostu na tą siekę zszedł. Po prostu super. Tutaj będzie... O Jezu, Jockey. Jezu, bumetka i Jockey, omg w ogóle. Co tu się dzieje? Hunter, na mnie, na mnie! Mm! Dobra, już nic, nieważne. Zapomnij. Błotnik! Boże, błotnik. Kto to widział w ogóle? Błotnik! Znowu. Zresztą. Czy tutaj nie będzie gdzieś taki, wiesz... No. Musimy uciekać? Do schronienia?
Właśnie, no właśnie. No, będzie trzeba strzelać w beczki.
Ty nie strzelaj jeszcze, bo idę obok ciebie. O kurna.
Ja idę tu. O, tu jest defibr.
Niezbyt mi na rękę go brać.
Czekaj, to ja się uleczę może i...
O, emo. Ibu, ibu.
Muszę to wziąć.
Chodź, lecimy.
Dobra, nie biorę tego defibr.
Lecim. No fuck that shit. Dobra, ziom. Ziom, lecim. Jezus Maria. Prawie, żem klikła. Jezus, zaatakuje mnie coś! Nie wiem, byłam przekonana, że tu jest gdzieś Hunter.
O Jezus!
Obrzygał cię ktoś!
Fu, boomer.
Ale już nie żyje, okej. Jockey! O ty piczko.
Boomer.
Chciałeś mnie zaatakować. Myślisz, że ci nie...
La boomer.
Kogoś obrzygał? Obrzygał, dlatego te zombie mnie nie atakują w ogóle. <laughs> Już teraz wszystko jasne.
No, to dobrze.
Gdzie ty tam poszedłeś?
Oj.
Ej, Jezus, ale mnie ścięło. Matko Boska Częstochowska. Ło, to będą ściny, przepraszam za to.
Jezu, Jockey padł, chciałem powiedzieć.
Jezus, sorka.
Coach padł.
Chuj z nim. Ej, Jockey!
Jezu, nie mam...
Jockey! Wróć się!
Ojeju, idę już, idę!
Dzięki, kurwa mać!
No nie mogę, patrz, co tu się dzieje w ogóle.
Dobra, idź przed siebie, bo ja już tak leżę.
Ogar to. Jezu, no atakuje mnie jakiś murzyn.
No idź przed siebie!
Mam pomysł.
No ty masz chujowy pomysł jeszcze już.
Gdzieś ty jest?
No tu leżę, patrz. <laughs> Nikt mi pomaga w ogóle! Uwaga, bo ja apteczkę biorę, czekaj ta. Muszę biec normalnie, w miarę. Lecim. Albo i nie! Horda! O Jezus Maria.
Dobra, nikt nie lecz mnie, idziemy. Boże, jaka horda!
<laughs>
Jezu, boomer! Fuj!
Ktoś go zabił!
Właśnie chyba nikt.
Bumetka!
Jaka beka!
<laughs> Fuck that shit. W ogóle jakim cudem one ze safe house'a wylatują w ogóle? Nie zamykaj!
Jezu, idź.
O, okej. Katana! No dwie! Zamknął przed nimi drzwi! Taki bezczel kompletny. Yeah.
Ty co miał?
Nie wiem, ej, co to będzie teraz za misja? W sumie jakbym wzięła kałacha.
Jezu!
No co ty wy robicie? Idioci, ja nie wiem. Pierdolamento, czas skończyć, lecim. No, co ty robisz? Kurde, co za murzyn.
O Jezu, nie lubię tego momentu.
W ogóle nie lubię tej mapy, zacznijmy od tego. Bo się tobie zachciało w gówno grać! Jeszcze mi zagroził, słuchajcie, powiedział, że jak teraz nie nagramy, to nagramy dopiero 20 lipca. Zagroził mi.
No bo by dopiero byłbym w domu.
No, fajnie. Interesujące. Aż mnie ścisło. <laughs> No weź ode mnie w ogóle, to że mnie jakiś nie ogarniam.
Mogę w ogóle gadać, nie gadać jak chcesz.
Nie. Denerwował się znowu, no i znowu się denerwował. No co mnie bijesz? Boże.
Czemu masz focha?
Co?
Mówisz, że masz focha.
Nie mam.
Myślałem.
Co ty ćpałeś?
Się przesłyszałem.
On ćpał, słuchajcie. Przed nagraniem brał ostro w tubę. No idziesz, Boże. Lara Croft gra i łazić nie umie. Swoją drogą nie mogę się doczekać tego nowego Tomb Raidera. No i nie klikaj. Ja kliknę.
Oczywiście murzyn.
Ma najmniej życia. No i patrz, i ślepą za uliczkę mi zaprowadził. Patrz, bez nich idziemy? Zobacz, gdzie oni są.
No ja idę.
Ich tu nie ma. W ogóle jaka cisza. Ja nie lubię tak cicho, jak jest. Jest za cicho.
Nikt jest.
Ale taka głucha... No gdzie? Zobacz, gdzie, jak daleko. Nie, koło nas, okej. Teleportnął się chyba. O Jezu, zamieściło.
Wyczuwam boomera. Nie, to nie boomer. Gdzieś jest boomer? Jezus, nie zepchnij mnie tylko. Nie ma. Dobra, czuję się bezpieczna. Granatnik! Jep!
O Jezu, spadłem.
Co żeś kliknął znowu? No i co żeś kliknął? Dobra, trzeba tą ciężarówkę kliknąć, to i tak trzeba zejść na dół.
O Jezu, co się stało?
To ty rzuciłeś? Znowu, jak zwykle zresztą.
Nie, ja nie lubię tego momentu.
Jezus, dam radę.
Idziemy.
No.
Jezu Boże.
No nie rób, bo mnie zepchniesz! A jak mnie zepchniesz, to cię chyba zabiję. Nie wiem, co ty robisz.
No ja nie mogę przejść. Jezu! Co to się dzieje? Jaki balans?
No daj mi spokój, gwałcicielu jeden. Już mi jockey napadł. No daj mi spokój!
Co to jest?
Ja nie ogarniam, ziom.
Dobra, tu idźmy.
Daj mi spokój, oj, w ogóle co ty malujesz.
Dobra, tu. Jezu, ale się zlękłem.
Co to było? Nie! Leży, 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 leży. Kurwa, żyję. W dół. No, a jaki jest tu finał?
Ja właśnie nie wiem, ja finału tutaj jeszcze ani razu nie przyszedłem.
Czekaj, ja się uleczę. A nie, bo mi murzyn zaraz apteczkę zarąbie.
Chcesz pipe bombę, bo tutaj jest Mołotow.
Tak, chcę pipe bombę. Ja jestem specem od pipe bomb po prostu. Kocham je. No dzięki!
O Jezu, spadłem.
<laughs> Dzięki! Super jesteś, ziom, słuchaj, ziom, jesteś tak super!
Jak to? Jak to wyglądało? No tu masz tą pipe bombę.
No widzę, przecież ślepa nie jestem! Tylko chcę ich zabić! To jest jakieś dziwne w ogóle jest. Nie tikaj mnie!
Oj, celownik.
No. Nie tikaj mnie! Aż mnie nos zasędził na złość. Będę zła. Karol, dostaniesz ochrzan.
No mnie też właśnie swędzi.
Która dziurka?
Jezu.
Patrz, jakie oko, idziesz? Człowieku! To ten laser wiele dał. Ale ścinki, A tu już wiem, jaki jest ten finał. To my tu z Piotrem graliśmy. Pamiętam ten finał. Pamiętam ten finał tak bardzo, że aż bym chciała go zapomnieć. I do domku. Wow, co tu jest?
Spiernik.
Mołotow! Ale ekstra. Super po prostu. Gdzie idziemy? Zium? Gdzie idziemy? Prowadź zium.
Chyba tam. No tam.
No i się kłamałeś.
Ile... O Jezu, że mi ścięło. Ile zombiaczków. Niam, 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 niam. Niam. Zrobimy zupę zombie.
To jest jakaś chata, zobacz, i bronie różne. A ja sobie wezmę to. Co to było? No super!
A co ja zrobiłam? Jeszcze tu!
Zwracasz hordę tę uwagę.
No wiem, że ja zrzuciłam, bo widzę, ale jak ja to niby zrzuciłam, jak ja nawet na samochód żaden nie skoczyłam, a słyszę alarm.
No nie wiem.
Oszustwo.
Oh yeah.
Oszustwo. Czemu amunicji nie ma?
Hey, there's pipe bomb right here.
Tak mi słabo, że aż mi ciśnie.
Hey, some guns here.
Ziomki! Hunter! A, zabijam go. W ogóle ogarniesz się? Idź, chodź. Smoker dostał heada! O ja jebę. Napluła! Gdzie ona jest? Dobra, zabiłeś ją. Gdzie to się idzie? O ja jebę. Gdzie to się idzie? Yo, man.
O Jezu, to jest ten moment.
No mówię. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Aha, ja już pamiętam ten finał.
No, ja też go pamiętam niestety. W tej kampanii nigdy, jak trzy czwartej zresztą. A jak przejdziemy, to będę się cieszyć. Headshot. No i przestań. Dzięki. <laughs> Tak łatwo wyczuć ten moment. Yeah, headshot. W ogóle czemu ja przy broni stoję, jak mam dobrą broń? W ogóle nie rozumiem tej gry, nie rozumiem, nie ogarniam.
Dobra.
Nie rozumiem.
No to już zaczynamy ostatnią misję w tej...
A założymy się, że przegramy tą ostatnią misję?
<laughs> Nie, nie założymy się.
A założymy się? Ja wiem, że przegramy. Ja nie muszę tego wiedzieć, ja nie muszę, nie ten. Jezus, nie włączam znowu stopera od dwóch mapek już. Ja wiem, że to przegramy, bo to ja to wiem. Bo jesteśmy tacy takim zgranym duetem, że po prostu damy sobie radę w ogóle. Czuję to. Jakie brzydale nas tu napasują, ja nie wiem w ogóle. Weź dwie helikoptery. Weź piłę łańcuchową, jaki rozkaz w ogóle to ja. <gasps> Pa, jaki arsenał, ty zium. Zium, otwórz drzwi. Ty jesteś od drzwi, pamiętaj o tym. Murzyn zawsze pierwszy, nie? Lubisz drzwi.
Jezu, nie lubię tego momentu.
Lubisz drzwi!
Idziemy.
Gdzie?
Za mną, za mną! Go, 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 go! O, o.
No pa, za tobą poszli, pa, zobacz, jak fruwają! <laughs> Tak, za tobą poszli, że coach w powietrze pofrunął.
Idziemy.
Wszyscy za tobą <laughs> idą.
<laughs>
<laughs> Ale to tak zawzięło. Za mną, go, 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 nagle Charger. Bierze się normalnie w obroty, a coach w powietrzu ląduje.
No fu!
<laughs> Obrzygał go. Nie! Myślałem, że ktoś cię obrzygał.
No fu!
<laughs> A jednak się obrzygał. <laughs> Taki mindfuck. Jezu. Jezu. No nic.
Uleczyć się muszę.
<laughs> Smoker go trzyma, coś się obrzygało. Nie, i nagle fu! <laughs> To było piękne. No co splujesz? No. Boże, zapicz. Au.
Mam 69 życia.
Azm.
<laughs>
<laughs> Z początkiem. Ała.
Ale coś się chyba...
Co?
O.
Co się stało? Jezus, wciągnie mnie coś! O Jezus Maria. Patrz, gniojsko uciekło. Co się znowu stało? O co chodzi?
Ej, tutaj chyba tank bydy.
Co? Ci dom tynkę, to cię... Hunter! Ja jebę, spadłam. Z tych emotion. Emotion spadłam.
Jezu, tank!
A nie!
Muza leci! Czekaj, gdzie on jest?
Gdzie ta cholera jest? He?
Gdzie ta Lola? Jezu!
Słyszę go. Nawet widzę!
No nie trafiłem!
<laughs> Jaki żal! Ale żal, człowieku! Jaki zes w ogóle! <laughs> Ten rzucia tak wyszedł z tych płomieni, nawet się nie zapalił. Fuck. Jaki zes w ogóle. Jesteś taki...
No bo myślałem, że... O Jezu, jaka horda!
Jezu, jesteś taki genialny.
Bo myślałem, że trafia, a jednak trafiło za niego.
<laughs> To celuj w tanka, a nie za niego. Taka rada na przyszłość. Jezu, jaka sieka. Lubię takie sieki. Tylko w takich małych pomieszczeniach właśnie, że typowo na ciebie idą, a nie, że musisz celować nie wiadomo ile miejsc, żeby trafić. Pa, Mołotow, ty lubisz Mołotowy, nie? One lubią ciebie, ty lubisz je. Czemu wziąłeś żygowinę? Jak tu Mołotow leży. Ej, chciałeś Mołotow?
Nie, idziemy, chodź.
No i tak nie trafisz nim, no faktycznie.
Dobra, biorę mołotow.
No fuck that shit! <laughs>
Czemu nie mogę tam wejść?
No weź ten Mołotow!
Gdzie on jest?
No tam leży!
A ty weź bombę! A masz, dobra.
Fuck.
Dobra, teraz będzie ten najgorszy moment.
Czy tank będzie?
Jezus! Jezu, myślałem, że to tank jest!
Jezu! Ej, w ogóle jaka schiza! Jezus! Jockey! Zabiłam. Dobra, nie żyję.
Boże, jak się z tego.
Z tego.
O Jezu, to będzie ten moment, którego nie lubię po prostu.
To jest kopcikopter! Jezus Maria.
Rzuć tą bombę!
Jak po zombie już jest. Bez sensu. Ta bomba była chyba najdurniejsza, jaką ever miałam.
Jezu, chodź tu za mną, bo ja nie chcę sam. Dobra, moi drodzy, to będzie finał finałów.
A, najgorszy finał! Tą bombę mogliśmy na teraz zostawić.
Bo...
Nie myślisz kompletnie, człowieku.
A tu.
A, tak!
A, idziemy.
Ziom, cześć ziom. <laughs> Co to było? No chodź. <laughs> Co ty zrobiłeś? Ej, kupa mięsi, Nick i coach będzie. Zobaczysz, bo nie weszli.
O.
Jej!
Uuu, proszę bardzo. Kupa mięci, kołczynik.
No mówiłam. Bo leżeli już na łopatkach.
Ocalali. 4v4 jako Rochelle. Samantha jako Alice. Samantha. Samantha, tak. Statystyki gry 28 minut.
Wow.
Zgony 0. Najwięcej przypadków powalenia ja. Użyte apteczki ja i coach i Natalia. Użyte środki przeciwbólowe ja i Nick. Użyte zastrzyki adrenaliny ja i Nick. Użyte defibrylatory 0. Rurobomby Natalia. Mołotowy ja.
Ziolek nie trafił?
Słoiki z żółcią ja. Zabitych w walce wręcz ja. Zabitych hunterów coach. Zabitych boomerów ja i Nick. Zabitych smokerów ja, Nick, ja, Natalia i coach.
<laughs> Wszyscy.
Chargerów Nick, Jockeyów Natalia, Spitterów ja, zwykłych zarażonych ja, najmniej odniesionych obrażeń Nick, najmniej przypadków ognia przyjacielskiego Nick, najwięcej przestraszonych Witchy Nick, najwięcej podniesionych towarzyszy Nick, największa liczba obronionych towarzyszy Coach, najwięcej uleczonych towarzyszy Nick, ogólna celność Coach, strzały w głowę, procent wszystkich trafień Coach. Podczas kręcenia tego filmu ucierpiało 1302 zombie.
Wow. Cisza.
No dobrze, moi drodzy, także to był już koniec tej całej serii. Całej serii z Left 4 Dead 2.
Może pojawią się jakieś takie mapki bonusowe, jak będzie nam się chciało nagrać.
No. Także bardzo wam dziękuję za tej serii. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tej serii.
Jaka zawiecha.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Trzymajcie się, na razie i cześć.
Pa, pa!